Siemanko, witajcie ósmego grudnia w odcinku z dwóch kalendarzy adwentowych i multipaka z Premier League. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wpadnie już prawdziwy graf, a nie tylko sygnatura. Więc zacznijmy może od Match Attax. Hmm, gdzie tu jest ósemka? Mamy ósemkę. Otwieramy ósemkę, a pod ósemką mamy chyba saszetkę po prostu. Uj, tu się porwało, patrzcie. No ale co zrobimy? Lecimy sobie z pierwszą saszetką. <coughs> Przepraszam. I tutaj kodzik. Też to macie ten kod. Nie wiem, czy ktoś w to gra, czy nie. Jest Icardi, Hertige, jest Verratti, a paczka P S G, Ajax, Lozano, P S G i Diego Jota. Tego Diego Jotę to trafiłem już tyle razy, że łopabę. Dobra. Teraz lecimy z multipackiem, no i na koniec z tą, z tym albumem. Możecie dać znać, czy chcecie, żeby było troszkę więcej, czy nie. Yy, właśnie tych multipacków, bo mam możliwość ściągnięcia ich. Więc możecie dać znać, czy wam się podobają, czy nie. Dobra. Mamy tu saszetki, polecimy najpierw z saszetkami. W ogóle dawno nie trafiliśmy yy, karty ten Golden Baller. To mnie trochę dziwi. O, mamy Joao Pedro. Diamond. Piękna karta. Herb Norwich. No i tu bazówki Force, Armstrong, Holding, Salisu i kodzik. Dobra, czyli tu mamy tak. Brighton, Herb, Przemysław Płacheta, Everton, Cleverley, Saka, Laporte. Czyli w paczce Saką był Saka po prostu. Możecie dać znać, jak wam podobają się te daily odcinki. Już jest coraz bliżej końca, w sensie końca, no świąt. Leeds United, Herb, Emiliano Martinez, top keeper, Pulisic, Ruben Neves, Lucas Moura i James Shackleton. Okej.
Mam nadzieję, że tą Premier League uda mi się zebrać też całą. No najgorzej będzie z krystalami z tej, tego matchattax, żeby je tam uzbierać całe, to myślę, że trochę będę musiał się natrudzić. Gamebreaker Sissoko, Top Keeper Pickford, Firmino, Saiz, Lacazette i Butland. Dobra, ostatnia saszetka. Wtedy lecimy z saszetką z autografem. Karta Ice, De Bruyne, Toney, Elite, Kabasele, Ayling i Mur Mupri, nie, Murphy, coś takiego, dobra. No i kodzik jak chcecie. No i saszetka z limitką. Ostatnio mieliśmy tu sygnaturę. Pytanie, czy tym razem też coś będzie dobrego. Teraz musimy to tak otworzyć, żeby tej limitki nie uszkodzić. No, trochę się wygięła, ale... Ezi. No i widzicie, tu jest bez, bez nawet sygnatury niestety. Tak jak możecie zobaczyć, jest prawdziwy yy, autograf, sygnatura i zwykłe. Aha, i chyba tylko takie można trafić. Czyli te raz, dwa, trzy, cztery limitki tutaj można trafić i sygnaturę albo prawdziwy autograf, na to wychodzi. Czyli jakieś multipaki może jeszcze sobie ściągnę, żeby tych limitek trochę potrafiać, bo jednak limitki fajna sprawa, nie? Dobra, wam dziękuję za oglądanie. <laughs> O nie, nie, przecież jeszcze tu musimy otworzyć. Ale się pośpieszyłem. <laughs> No, zapomniałem całkowicie o tym. No i dobra, Premier League. Kto jest pod ósemką dzisiaj? Chelsea Londyn. No i kolejna saszetka. Szkoda, że tu nie ma tych kart takich świątecznych, tylko dużo saszetek jest.
No ale może karta Golden Baller będzie? No raczej nie. Pinnock. Leicester. Kilman. Chodzik. Andre Gomez. Southampton. Leeds, który już dziś mieliśmy. I do tego Pinak Defensive Rock. No co wam mogę powiedzieć? Nic, nic super na razie nam nie leci. Ale miejmy nadzieję, że jako tako uzbieramy tą kolekcję do końca. Mówię, dziwne, że przez tyle saszetek żaden Golden Baller nie wleciał. Tak samo, że tutaj żaden Klub sto nie wleciał. No trochę słabe jest to, bo jednak trochę te albumy te kosztują. Dobra, wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie o subie, łapce w górę i komentarzu. I zapraszam na grupę. Siemanko.